Kochani, przed wami Aga, Agnieszka Kaczorowska.
Michał, Michał Malinowski.
Znajdujemy się w świetlicy w Wadlewie.
Czyli na planie pierwszej miłości.
Dokładnie, w A T M-ie we Wrocławiu.
Ćwiczymy tutaj e, dzisiaj, żeby nie tracić żadnego dnia i jak najlepiej przygotować się do nadchodzącego odcinka.
Tak, Aga była tak miła, że postanowiła mnie tutaj odwiedzić i bardzo się cieszę, bo przed nami ciężkie zadanie, przed nami czacza do muzyki z lat osiemdziesiątych. Więc, yy, no, co tu dużo mówić, każda minuta się liczy.
To prawda. Co prawda nie mamy tutaj parkietu, na którym możemy trenować, ale tak jak Michał dzisiaj powiedział, liczą się dobre chęci i po prostu praca.
Agnieszka jest trenerem wymagającym i dokładnym, aczkolwiek e, bardzo dobrym. Ja muszę powiedzieć, że Agnieszka lubi uczyć i to widać, że ona lubi uczyć i widać, że jej to sprawia frajdę i że jej sprawia frajdę, jeżeli ja e, posiądę te nowe umiejętności, to ona ma satysfakcję i ja mam wtedy jeszcze większą satysfakcję i bardzo się cieszę, że trafiłem na takiego trenera jak Agnieszka i który tak obrazuje pięknie to, co chce mi przekazać i mówi jak, jak, jak do dziecka z tym tutaj mi przedstawia różne bajki, takie historyjki, zgnieść żabę, muchę, żabę, żaby nie, muchę.
Dobra, bo się rozpłynę. Muchę. Muchę masz zabijać.
Albo wyjmij nogę z wiadra.
<laughs> Tak to też było.
Więc mamy różne takie fajne zabawy. O, no właśnie, to pierwsze spotkanie. Jadę sobie jak normalny człowiek, zgodnie z przepisami, ulicą gdzieś tam, gdzieś koło Rembertowa. Jeszcze tam są jakieś roboty drogowe, więc nie dość, że tam dopuszczalna prędkość to siedemdziesiąt, a koras jest jak, czy tam, no dobra, sześćdziesiąt, nie? Ale korek jest tak, że jedziemy dwadzieścia na godzinę, czy trzydzieści, a tu mnie wyprzedza radiowóz na sygnale, wyskakuje Kaczorowska, krzyczy, że mam dżajfa tańczyć, bo za szybko jechałem.
Michał jest bardzo ambitny, jest bardzo pracowity i bardzo pokorny. I e, czasami rzeczywiście czepiam się szczegółów, ale od szczegółu do ogółu i trzeba się skupić na szczegółach, żeby ten ogół był naprawdę dobry. A on pokornie przyjmuje każdą najmniejszą rzecz e, i uwagę i stara się ją wykonać jak najlepiej, więc taki uczeń to skarb.
Zapraszamy do oglądania Tańca z Gwiazdami.
W piątek o dwudziestej zero pięć na Polsacie. Zatańczymy czaczę, więc będzie gorąco. E...
Będzie odcinek w stylu lat osiemdziesiątych, więc wszyscy, którzy uwielbiają tę muzykę, tym bardziej zapraszamy do oglądania. No i oczywiście każde S M S-ki na parę numer cztery bardzo się przydadzą.
Tak, tak, bardzo nam się przydadzą w tym tygodniu, <laughs> więc, więc na to liczymy. I, a nawet jeżeli ktoś nie lubi tych lat, to też zapraszamy, to mam nadzieję, że dzięki nam i dzięki innym uczestnikom, których też pozdrawiamy, polubi.
Polubi.